Było o tobie bardzo głośno w związku z Instagramem. Czy zasypał cię jakiś duży hejt?
Tak, działalność w internecie wiąże się z bardzo dużym hejtem, e, który uważam, że e, coś powinno się z tym robić. Robi się za mało z hejtem. E, Mowa nienawiści jest przeokropna i mam wrażenie, że coraz większa, a nie coraz mniejsza.
Czy zmieniłaś zdanie na temat swoich opinii?
Nie wypowiadam się na ten temat, już dużo powiedziałam.
Dobrze, a to jeszcze jedno takie pytanie, które myślę, że będzie się przewijało, a może już się przewija. Czy jesteście za dużym upiększaniem zdjęć na Instagramie?
Jak ktoś wejdzie na mój Instagram, to zobaczy, że zdecydowana większa część moich zdjęć jest po prostu, są to zdjęcia naturalne, bądź są to zdjęcia z sesji zdjęciowych.
Czyli wybierasz naturalność.
Ja zawsze bardzo promuję naturalność.